Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku między innymi o bardzo istotnych informacjach przekazanych przez fińskiego europosła, który poinformował, iż Stany Zjednoczone przedstawiły ultimatum dla Europy. Chodzi o uznanie kapitulacji Ukrainy. Pytanie, na ile są to oczywiście potwierdzone informacje i co to oznaczałoby dla bezpieczeństwa naszego regionu. O tym w pierwszej części dzisiejszego podcastu. Natomiast w dalszej części chciałbym się tutaj zastanowić, na jakim etapie w ogóle jest dzisiaj refleksja strategiczna w państwie polskim. Mamy wypowiedzi ministra cyfryzacji zapowiadające, że Polska będzie nadal opłacać abonament za internet satelitarny Ukrainy. Z drugiej strony nie ma kompletnie Polska nic w zamian, a Stany Zjednoczone naciskają na Ukrainę, między innymi używając argumentu o odcięciu Ukrainy od Starlinków. No i ma, mamy do czynienia z ogromnym bałaganem strategicznym w Warszawie. Pytanie, co to oznacza dla naszego bezpieczeństwa. No i wreszcie temat ostatni, temat bardzo istotny, kompletna zmiana narracji Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie, naciski na Ukrainę, jeżeli chodzi o zmianę rezolucji, a jednocześnie zapowiedź przywrócenia normalnych stosunków dyplomatycznych między Stanami Zjednoczonymi i a Rosją. I to wszystko w sytuacji, kiedy pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku władze, czy władze w Warszawie zadecydowały o zamknięciu konsulatu Rosji w Poznaniu. Pytanie, w jakim tak naprawdę miejscu w tej całej układance strategicznej dzisiaj znajduje się państwo polskie. O tym we, w tym, w tym odcinku, a Państwa serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do wspierania go, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzimy do pierwszego tematu. Fiński ekspert, analityk stosunków międzynarodowych Mika Aaltola poinformował, że Donald Trump postawił Europie ultimatum. Krótko mówiąc, dał trzy tygodnie na zaakceptowanie warunków kapitulacji Ukrainy. No i to jest rzeczywiście informacja warta analizy. To jest wiadomość, którą, którą przedstawił człowiek, który też nie jest przypadkowy i to nie jest pierwszy lepszy publicysta, komentator. To jest polityk, który w przeszłości kandydował na urząd prezydenta Finlandii. Człowiek, który ma szerokie kontakty, jeśli chodzi o think tanki, ośrodki eksperckie zajmujące się właśnie sprawami międzynarodowymi, jeżeli chodzi o analizę taką geopolityczną, geostrategiczną. To jest profesor nadzwyczajny na Uniwersytecie w Tallinie, profesor nadzwyczajny na Uniwersytecie w Tampere, czyli nie tylko w Finlandii, ale także poza, jest znany w środowisku, w środowisku akademickim. Jest niewątpliwie takim jednym z bardziej aktywnych fińskich komentatorów, jeśli chodzi o wojnę, o wojnę na Ukrainie. Autorem też bardzo poczytnych książek w tym zakresie. No i to jest rzeczywiście, warto się przysłuchać temu, co ten człowiek, co ten człowiek mówi. A obecnie, co jest też niebagatelne, jest posłem, fińskim posłem do Parlamentu Europejskiego. Co powiedział Mika Aaltola konkretnie? Konkretnie, że Stany Zjednoczone dały Europie trzy tygodnie na ustalenie warunków kapitulacji Ukrainy, a jeśli Unia Europejska się nie wywiąże, jeżeli europejscy sojusznicy Stanów Zjednoczonych nie zaakceptują tych warunków kapitulacji przedstawionych, no to wówczas Stany Zjednoczone mają wycofać się z Europy. Konkretnie mają wycofać swoje wojska, zostawiając kwestię bezpieczeństwa w Europie otwartą, przestając być dostawcą bezpieczeństwa. To jest ten wariant, czy ten scenariusz, o którym mówiłem już w dwa tysiące siedemnastym roku w podcaście geopolitycznym, mówiąc o takim mechanizmie, który został nazwany pułapka Kindlebergera, że wiodące mocarstwo, ten hegemon, który dzierży prym na świecie, który jest dostawcą takich dóbr publicznych jak bezpieczeństwo, zaczyna się wycofywać ze swojej roli. No, nie, oczywiście nie w skali globalnej, ale na przykład na kontynencie europejskim. I to jest rzeczywiście realna groźba. Nie mówię, że tak się stanie i nie mówię o tym zresztą Mika Aaltola, że tak się, Mika Aaltola, że tak się, że tak się stanie, ale jest to taki wariant, który trzeba wziąć pod uwagę. A biorąc pod uwagę fakt, że dzisiaj Europa w znaczeniu samej Unii Europejskiej jest kompletnie, kompletnie dysfunkcyjna, jeśli chodzi o wiele aspektów dotyczących, dotyczących obronności. No w sensie nie można moim zdaniem traktować dzisiaj Unii Europejskiej jako jednego podmiotu geopolitycznego, jak wielu chciałoby ją, ją widzieć, bo nie ma czegoś takiego jak, jak jednolite państwo europejskie, jednolity podmiot geopolityczny. Natomiast no niestety z tego, co mówi fiński polityk, wynika też jasno, że wielu polityków, a zwłaszcza w takich krajach jak Polska, na tak zwanej wschodniej, wschodniej flance NATO, uwierzyło w koniec historii, uwierzyło w to, że pokój, traktaty, że prawo międzynarodowe będzie obowiązywało po wsze, po wsze czasy, że ten temat wojen, jakichkolwiek konfliktów, rywalizacji mocarstw jest zamkniętą kartą historii, że zapanuje demokracja, zapanuje liberalny ład na całym świecie i to ma wyeliminować groźbę wojen, powrotu do konfrontacji, konfrontacji mocarstw. No to oczywiście było wielkie kłamstwo. Uwierzono w te przepowiednie Francisa Fukuyamy i, i rozbrojono bardzo, bardzo mocno Europę, także pozbawiając bardzo istotnych elementów takich, no nie, niekoniecznie na, na czasy wojny, ale na czasy kryzysu, jak obrona cywilna. Widać to było bardzo, no, bardzo mocno po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy po przystąpieniu Polski do NATO właściwie rozmontowano system obrony cywilnej w Polsce. I to oczywiście nie jest moja subiektywna opinia, to nie jest jakaś moja prywatna, prywatna analiza, to są raporty, powa- bardzo poważne, kompleksowe raporty Najwyższej Izby Kontroli, najważniejszego organu kontrolnego państwa polskiego. W związku z tym to pokazuje, w jakiej sytuacji też geostrategicznej znajduje się dzisiaj państwo polskie. Nasze bezpieczeństwo zostało przysłowiowo powieszone na klamce w Waszyngtonie. I to jest sytuacja jeszcze bardziej katastrofalna, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że zmieniono strukturę etniczną państwa polskiego. To nie tylko konflikt mocarstw, to nie tylko sama wojna na Ukrainie jest, jest dzisiaj czymś, co może zmienić sytuację bezpieczeństwa państwa polskiego, ale można powiedzieć, że na, na własne życzenie decydentów w Warszawie sprowadzono wielkie nieszczęście na, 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 na Polskę, na państwo polskie, na społeczeństwo w Polsce. W Polsce. Kilka milionów diaspory ukraińskiej, do tego niekontrolowana migracja z innych części świata, gangi gruzińskie i tak dalej, i tak dalej, a to jest przecież dopiero początek. To jest dopiero początek. No trudno tutaj nie zakładać, aby po zakończeniu czy też zamrożeniu wojny na Ukrainie do Europy nie przybyło, nie, nie przybyła kolejna fala migracji z Ukrainy, w tym już zdemobilizowanych weteranów sił zbrojnych Ukrainy. To jest potężny problem, jeżeli chodzi o tych obywateli Ukrainy w Polsce. Oni są kompletnie niesprawdzeni, nie byli sprawdzeni kontrwywiadowczo. Nie wiemy, ilu oficerów, ilu współpracowników obcych służb specjalnych wjechało do Polski, jakie rezydentury wywiadowcze zainstalowano w państwie polskim. No to jest coś, co będzie niestety odbijać się na bezpieczeństwie wewnętrznym państwa polskiego jeszcze przez wiele, wiele lat. Natomiast dzisiaj w, myślę, że w establishmencie polityczno-medialnym Trzeciej Rzeczpospolitej no, jest potężna konsternacja. To nie tylko taka, takie poczucie klęski całej tej strategii, którą realizował i w cudzysłowie oczywiście strategii, którą realizował Pałac Prezydencki, dwa kolejne rządy, rząd Mateusza Morawieckiego i rząd Donalda Tuska, ale to jest też takie zmierzenie się z tym ciężarem presji, jakie, jaka na Polskę jest wywierana, aby Polska wysłała swoje wojska na Ukrainę, na jakąś linię, zdemilita- obszar zdemilitaryzowany. No, to byłaby absolutna katastrofa, włączenie Polski w ten konflikt, to byłoby pogłębienie napięcia w relacjach polsko-ukraińskich i groźba wciągnięcia Polski do wojny z Rosją. Polska nie ma po pierwsze żadnego interesu w żadnej wojnie, a po drugie Polska jest do żadnej wojny po prostu nieprzygotowana. Byłoby to potężne uderzenie w, w państwo polskie. Oczywiście Polska ma wielu wrogów, także w samej Unii Europejskiej. Nie podoba się to, że Polska jest hamulcowym we wdrażaniu różnych projektów na czele z federalizacją Unii Europejskiej, wdrażaniem Zielonego Ładu, całej tej demoralizacji dzieci i młodzieży, całej tej, ide- tej, tej chorej ideologii i też multikulti i tak dalej, i tak dalej. Natomiast i, i niewątpliwie włączenie, wepchnięcie Polski do wojny dla eurokratów brukselskich byłoby, no wręcz powiedziałbym, jeżeli niepożądane, to na pewno nie, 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 że tak powiem, nie, nie zmartwiliby się tym, że Polska jest osłabiona, że, że głos Polski także w Europie jest po prostu osłabiony. Administracja prezydenta Donalda Trumpa zagroziła odłączeniem Ukrainy od sieci internetu satelitarnego Starlink, jeśli Kijów nie zgodzi się na żądania amerykańskie dostępu, udzielenia dostępu do zasobów mineralnych Ukrainy, tych minerałów strategicznych, ropy, gazu, pierwiastków ziem rzadkich, jako rekompensaty za udzielaną, udzieloną pomoc podczas wojny. No i tutaj warto przywołać wypowiedź ministra cyfryzacji pana Krzysztofa Gawkowskiego, który powiedział, cytuję: Polska kupiła Starlinki, które przekazała Ukrainie, płacimy i dalej będziemy płacić abonament za internet satelitarny dla Ukrainy. Koniec cytatu. Ta wypowiedź padła w serwisie X na dawnym, na dawnym Twitterze. No i mamy do czynienia z sytuacją wręcz kuriozalną, sytuacją, w której, w, w której osiemdziesiąt, około osiemdziesiąt pięć procent z dwudziestu tysięcy terminali działających na Ukrainie, terminali Starlink, zostało w całości lub częściowo sfinansowanych ze źródeł zewnętrznych, w tym przez rządy Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Polski. Natomiast mamy sytuację, w której to rząd w Warszawie na bieżąco finansuje utrzymanie tych systemów. Dodam, nie mając kompletnie nic w zamian. To jest, no właśnie, no jak to nazwać niż Jak inaczej można to nazwać niż działaniem przeciwko polskiej racji stanu. Polska nie jest w stanie wymóc na rządzie na, Ukra- na Ukrainie, w rządzie w Kijowie, wydawałoby się prostej sprawy masowych ekshumacji polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa, mając tak potężny atut jak opłacanie abonamentu za internet satelitarny dla Ukrainy. To pokazuje, w jakiej sytuacji jest dzisiaj państwo polskie, jak bardzo mocno rząd w Warszawie jest podporządkowany interesom zewnętrznym. No, trudno inaczej to po prostu nazwać. Dodatkowo tutaj pan minister Gawkowski przekazał informację, że pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polska dostarczyła na Ukrainę pierwszą partię obejmującą dwa tysiące sześćset spośród dodatkowych pięciu tysięcy terminali Starlink. I ten zakup został sfinansowany w całości przez Ministerstwo Cyfryzacji. No, tutaj Gawkowski dodał, że Polska ma dążyć do podpisania umowy z Ukrainą, w ramach której ma być kontynuowane dotychczasowe wsparcie. Natomiast no, też trzeba jasno powiedzieć, że cała ta pomoc, ogromna pomoc, której, którą Polska udzieli, udzieliła i udziela Ukrainie, nie spotkała się z żadną ukraińską, nie tylko że wdzięcznością, ale z żadnymi ustępstwami strony ukraińskiej w toczących się negocjacjach dotyczących żywotnych dla Polski, żywotnych dla Polski interesów. No, mamy do czynienia z absurdem, z sytuacją absurdalną, natomiast też warto zauważyć, że Amerykanie, negocjując z Ukrainą, robią to na zasadzie transakcyjnej, natomiast Polacy dają za darmo takie przysługi, dają sprzęt w taki sposób, no płacą abonament za darmo tak naprawdę, nie mając nic w zamian. Jak to inaczej nazwać niż, niż właśnie działaniem naprzeciwko polskiej racji stanu. Administracja prezydenta Donalda Trumpa zwróciła się do Ukrainy z prośbą o wycofanie corocznej rezolucji potępiającej działania wojskowe Rosji na Ukrainie. Chce, aby zastąpić ją bardziej stonowanym oświadczeniem, oświadczeniem, które zostało okrzyknięte przez media ukraińskie i część mediów na Zachodzie mianem, cytuję, prorosyjskiego. O wszystkim poinformował dziennik Washington Post, który, który przekazał taką wiadomość, że sekretarz stanu Marco Rubio wydał oświadczenie, w którym stwierdził, że Waszyngton zaproponował treść, jak to określono, prostej i historycznej rezolucji, w której wzywa się wszystkie państwa członkowskie O N Z do poparcia, do poparcia jej i w celu wytyczenia, jak to określono, drogi do pokoju. Ta rezolucja ma być głosowana na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych dwudziestego czwartego lutego, czyli w trzecią rocznicę eskalacji wojny na Ukrainie. Natomiast tutaj Washington Post, powołując się na anonimowego urzędnika Stanów Zjednoczonych i trzech europejskich dyplomatów, napisał, że urzędnicy administracji Trumpa przejrzeli ukraińską propozycję rezolucji i no, nie tyle nawet poprosili, co wywarli nacisk, wywarli nacisk na, na, Ukra- na, na Ukraińców, aby zmienili ton tej rezolucji. Tym bardziej, że już wiemy po tych negocjacjach w Rijadzie, że oba państwa, Stany Zjednoczone i Rosja, chcą wznowić poziom relacji dyplomatycznych, no, ten poziom z, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli sprzed eskalacji wojny na, wojny na Ukrainie. Jeżeli chodzi o liczbę personelu w placówkach dyplomatycznych i tak dalej, i tak dalej. Przywrócić wiele kanałów komunikacji, które zostały zamknięte. Oczywiście nie wszystkie, bo przecież cały czas trwa współpraca amerykańsko-rosyjska, jeżeli chodzi o eksplorację kosmosu i tak dalej, to, ale jest wiele spraw związanych z szeroko pojętym bezpieczeństwem, energią, współpracą gospodarczą, które będą negocjowane, być może także w Szwajcarii, już według tych, tych doniesień. To też pokazuje, jaka ogromna jest różnica w, w pewnym rozumieniu geopolityki, w pewnym rozumieniu tego, co się dzieje na arenie międzynarodowej w samej Europie. Widać to bardzo dobrze po przykładzie Polski. Polacy, czy może inaczej, władze w Warszawie kompletnie nie wyczuły zmieniającego się wiatru historii, kompletnie nie wyczuły, czy w ogóle nawet nie założyły, moim zdaniem, możliwej, możliwych zmian w polityce amerykańskiej. I tutaj spójrzmy na to, mamy luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Amerykanie chcą przywrócenia poziomu relacji dyplomatycznych z Rosją sprzed dwudziestego czwartego, na poziom sprzed dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a władze w Warszawie, konkretnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podjęło decyzję o zamknięciu konsulatu Federacji Rosyjskiej w Poznaniu. W odpowiedzi Rosja zamknęła, wydała nakaz zamknięcia konsulatu Rzeczypospolitej Polskiej w Sankt Petersburgu. No przecież mamy do czynienia z kompletną nieodpowiedzialnością władzy w Warszawie. To jest kompletna nieodpowiedzialność polskich polityków. To, co jest robione, jeśli chodzi o polską politykę zagraniczną, jeżeli chodzi o dyplomację i samą politykę bezpieczeństwa. Widać, że następuje bardzo istotna, bardzo głęboka zmiana w polityce, w polityce amerykańskiej, co oczywiście nie oznacza, że wojna na Ukrainie będzie, czy może być szybko zakończona. Ten konflikt może być zamrożony. To zresztą z punktu widzenia amerykańskiego deep state byłoby nawet korzystne, możliwość odgrzania takiego konfliktu, oczywiście cudzymi rękami i wywarcia ewentualnie nacisku na Rosję w sytuacji, gdyby doszło do wielkiego konfliktu na Bliskim Wschodzie, czy też do konfliktu na Indo-Pacyfiku. Mówiłem już o tym w podcaście geopolitycznym, ale no trzeba oczywiście o tym, o tym przypominać. Polsce nie wolno dać się wciągnąć do wojny, do żadnej wojny oczywiście. I to jest dzisiaj podstawowy interes strategiczny państwa polskiego, przetrwanie narodu polskiego, przetrwanie państwa polskiego, obrona, ochrona niepodległości, suwerenności państwa polskiego. To jest fundament, a nie iluzje dotyczące Międzymorza, Trójmorza, innych koncepcji, które tak naprawdę sprowadzają się do pomachiwania szabelką, mówienia o wgniataniu Putina w ziemię. No to cytat oczywiście z marszałka, z marszałka Sejmu Szymona Hołowni. No to jest kompletna, nie, kompletnie nieodpowiedzialna polityka, tym bardziej, że musimy sobie zdawać sprawę, że pod naciskiem amerykańskim dojdzie prędzej czy później do wyborów prezydenckich na Ukrainie. Mówi się już o co najmniej kilku możliwych kandydatach i o samym Zełenskim, i o Waleriju Załużnym, i o Piotrze, Petrze Poroszence, i o Julii Tymoszenko, i, i o Juriju Bojko, i o Witaliju Kliczko, i o Serhiju Prytule. Kry, wspominany jest też Kyryło Budanow. No, tych, ta lista jest niezamknięta oczywiście, jest cała, cała paleta różnych możliwości, ale musimy też wziąć pod uwagę fakt, że na Ukrainie w wyniku różnego rodzaju perturbacji gospodarczych, perturbacji politycznych, nacisków z zewnątrz może dojść do jakiejś formy konfliktu wewnętrznego. Pytanie, czy jest rzeczywiście realna groźba wojny domowej na Ukrainie. No, ta wojna domowa na Ukrainie trwa oczywiście od dwa tysiące czternastego roku, jeśli chodzi o wschodnie obwody i tę zbuntowaną część społeczeństwa ukraińskiego, które wypowiedziało posłuszeństwo władzom w Kijowie, no ale tutaj mówimy o znacznie szerszym wariancie, czyli takim, takim konflikcie, który ogarnąłby całą Ukrainę. Czy rzeczywiście taki konflikt wewnętrzny jest możliwy? Na tym etapie, na tym etapie Stany Zjednoczone i, prawda, kolektywny Zachód tonują tutaj bardzo mocno różnego rodzaju niesnaski, które pojawiły się w obwodzie, w, w tym, w obozie władzy w Kijowie. Niemniej jednak no, kompletnie wykluczyć takiego scenariusza nie możemy, jakiegoś, jakiejś formy konfliktu wewnętrznego, nawet we, takiego gorącego konfliktu wewnętrznego, na przykład już po zamrożeniu tej, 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 tej wojny na Ukrainie, w sytuacji, kiedy niezadowolenie części społeczeństwa, katastrofalna sytuacja demograficzna, gospodarcza, ym, przykrócenie pomocy z Zachodu albo zakręcenie kurka z pieniędzmi, no może doprowadzić do erozji tego systemu politycznego na Ukrainie. Tego absolutnie wykluczyć nie możemy, a w sytuacji, kiedy w Polsce jest kilkumilionowa diaspora ukraińska, jest kilka milionów migrantów z Ukrainy, którzy przecież po wojnie, po zakończeniu wojny powinni powrócić do swojej, do swojej ojczyzny, no to stwarza oczywiście perspektywę bardzo, ale to bardzo niebezpieczną dla państwa polskiego. Jak na razie widać, no, decydenci w Warszawie, łącznie z prezydentem Dudą, z, z członkami rządu, są bardzo mocno zaskoczeni w ogóle całą sytuacją międzynarodową, no, co nie najlepiej świadczy generalnie o establishmencie polityczno-medialnym. Dziękuję Państwu za uwagę.